Cześć kochani, kochane, witam Was serdecznie, zapraszam do nowego filmu z serii Drama Mama, czyli rozmawiamy troszeczkę o mało istotnych na świecie dramatach. Mało istotnych, ale dobrze odciążających mózg, rozpraszających uwagę i czasami dosyć żałosnych, czasami bardzo zabawnych. Kolejną dramą w tym momencie jest to, że właśnie pada śnieg. Czy dzisiaj jest już kwiecień? Nie, dzisiaj jest ostatni dzień marca i pada śnieg. Brawo, brawo dla Ciebie pogodo, to jest drama. Zdrowie. Żeby nie było, piję Pepsi, chociaż ja wolę Coca-Colę, ale chyba znalazłam w domu Pepsi, więc wypijam Pepsi. No, piję tylko Pepsi z kolą, chciałam <laughs> powiedzieć, Pepsi z lodem. Dobra, lecimy. Będę się oczywiście malowała i będę gadała. Na twarzy już mam podkład. Pierwszy raz od paru ładnych dni, więc czuję się po prostu niesamowicie nieswojo. Jest to podkład koreański, którego recenzja ukaże się w przyszłym tygodniu, mam nadzieję, na kanale, albo jeszcze w tym, ale najprawdopodobniej w przyszłym, bo chcę go porządniej przetestować. Także nie będę się nad nim tutaj moja grzywka sama się zaplata w dziwne kształty, nieważne, jedziemy. Będę używała palety Nabli Soul Blooming, jeżeli ktoś byłby ciekaw. Wszystkie nazwy wszystkich kosmetyków i linki do nich będą oczywiście w opisie do filmu. I kosmetyki, których dziś używam, można zobaczyć też w ostatnim filmie pod tytułem Kosmetyczka kwietnia, czyli wybór, selekcja kosmetyków, których będę używała w tym miesiącu. Taką, że mam rzecz nadzieję. Lecimy. No, także zacznę sobie może od makijażu oka dzisiaj wyjątkowo i zacznę od mówienia o moim... Czy to jest... Dobra, tak nie będzie. O moim po prostu ulubionej mojej osobowości, personie, człowieku, kosmicie amerykańskiego YouTube'a, czyli o, powiedzmy sobie, porozmawiajmy sobie o Jeffree'u Starze, Jeffree Star. W międzyczasie oczywiście będę się malowała. Mam już na powiece bazę debalmowską i mam przyproszone MACa Mineralize Skin Finishem w kolorze Medium Plus powiekę, żeby lepiej mi się wszystko blendowało. No, ale jedziemy. Jeffree Star, czyli nasz dyżurny kosmita. A czy ja tak, to, że mówię o kimś kosmita, w przypadku Jeffree'a Stara akurat, to w tym przypadku, że mówię o nim kosmita, to jest wyraz mojej największej aprobaty, bo dla mnie kosmici to są najwspanialsi ludzie, co są na tej planecie i kocham kosmitów i bardzo lubię Jeffree'a Stara, nie ukrywam. Jest kontrowersyjny, ale po prostu no lubię faceta, no lubię go, chociaż pewnie jakbym powiedziała o nim facet, to by się obraził, że tak go klasyfikuję, więc przepraszam, jeżeli to kogoś uraziło. Lubię człowieka. Niejednokrotnie zresztą o tym mówiłam, że ile w tym, co on mówi o sobie, to jest prawda, a ile to jest po prostu budowanie pewnej legendy i pewnej persony, to jest insza inszość. No ale jednak jest to gdzieś tam człowiek, który z takiego lekkiego dziwoka, osoby, która odstaje, która jest inna, która jest bardzo kontrowersyjna, zrobił swój znak rozpoznawczy i to, co go kiedyś co sprawiało, że właśnie ludzie, nie wiem, wytykali go palcami, stało się jego największą mocą i największą siłą. Ja takie akcje uwielbiam. Jeżeli ktoś w ogóle nie zna tej postaci, to on tak naprawdę wybił się, zaczął swoją karierę, tak można powiedzieć, na MySpace'ie. Nie wiem, czy są tutaj osoby, które pamiętają jeszcze czasy MySpace'a, ja jeszcze miałam MySpace'a. To był taki jakby prototyp jeszcze Facebooka, tylko bardziej oparty, skupiony na muzyce. On tam trochę wybił się, śpiewając taką muzykę elektroniczną. I tak naprawdę wiele osób, kiedy on zaczął właśnie nagrywać YouTube i robić takie różne rzeczy, to wiele osób, które właśnie śledziło jeszcze wtedy, z czasów jego kariery muzycznej, kiedy koncertował, był gdzieś tam gwiazdą w swoim środowisku, to jakby tak zaczęła się ta jego rzesza fanów, która potem oczywiście urosła do jakichś niesamowitych, niesamowitych rozmiarów. Teraz wezmę sobie, znaczy robiłam teraz z tym bronzerem, a teraz wezmę sobie trochę tego. I Jeffree Star, oczywiście nasz hipermilioner YouTube'owy i wspaniale pokręcona postać, od jakichś kilku lat, właściwie odkąd zaczął nagrywać, był z takim chłopakiem, ze swoim partnerem Nathanem, Nathan Schwandt chyba się nazywa w sumie, bo on wciąż żyje, Nathan Schwandt. I to była taka strasznie fajna para. Czy on, ten Nathan, według mnie tak na pierwszy rzut oka odrobinę mógł nie pasować, albo właśnie przez to pasował do Jeffreya, że był taki kompletnie inny, trochę taki bardziej wycofany, cichy, skryty, nie miał w sobie tego takiego strasznego gwiazdorstwa i szaleństwa jak Jeffree Star, był jakby takim spokojniejszym trochę chyba ogniwem w tym związku. Ja ich gdzieś tam strasznie lubiłam, strasznie śmieszna para. Czasem pojawiały się takie głosy, że Nathan jest z Jeffreyem jakby tylko dla pieniędzy, tylko dla hajsu, podróży, tego niesamowicie luksusowego stylu życia. Bo kiedy oni się poznali, to było chyba tak, że Nathan zaczął do niego pisać na Instagramie czymś takim, jakby w taki sposób go gdzieś tam wyrwał, powiedzmy. I też mówili o tym, że dla Nathana to był pierwszy związek z mężczyzną, że do tej pory, jakby wcześniej, on spotykał się tylko i wyłącznie z kobietami, jeżeli się nie mylę. Także to takie ciekawe, ale fajne, ładne gdzieś tam to było. Według mnie wiadomo, nigdy nie wiemy, co dzieje się w jakimś związku między dwójką ludzi, więc nie mnie absolutnie oceniać, wydawać osądy i pierniczyć, ale po prostu już są swoje trzy grosze w tym momencie. Także byli ze sobą przez lata. I tak jak mówię, Nathan był z Jeffreyem jakby od początku tak naprawdę jego kariery na YouTubie, także razem z nim gdzieś tam rósł. Wiem, że oni chyba wspólnie, wydaje mi się, że wspólnie założyli taką firmą, bo oni mieszkali w Calabasas w Kalifornii właściwie, chyba Nathan teraz się przeprowadził do swojej rodzinnej miejscowości. I tam palenie marihuany, uprawa marihuany, jeżeli się nie mylę, jest legalna. No i Jeffree Star na przykład jest osobą, która w ogóle nie pije alkoholu, ale to właśnie pali marihuanę, czy coś tam, nie wiem, nie znam się. Ja jestem debil, jeżeli chodzi o jakiegokolwiek typu narkotyki, także ja nie wiem w ogóle nic. Ale w każdym razie Wiem, że on jakby zawsze o tym otwarcie mówił, nawet czasem palił na antenie i jakby razem z Nathanem zainwestowali w ten biznes i wiem, że tam mają szeroką gamę produktów i jakby to jest chyba źródło do dochodu jego właśnie, Nathana, jakby to była też jego firma. No, w każdym razie razem gdzieś tam wyrośli i jestem pewna, że nie wiem, czy to Jeffree Star jakby pomógł Nathanowi się gdzieś tam wybić i osiągnąć taki status, że zarabia dużo pieniędzy i w ogóle, i w ogóle, ale na pewno mu w tym Jeffree nie zaszkodził. I jakoś kilka miesięcy temu, chyba to jeszcze było w tym roku, tak mi się wydaje, Jeffree Star oznajmił, czy jakoś to, nie wiem, już nie pamiętam, jak to się w ogóle wydało, ale jakoś wyszło na światło dzienne, że się po prostu rozstali z Nathanem, że już nie są razem. I no było tam jakieś takie, jakieś niby dramy, że Nathan sobie znalazł jakąś dziewczynę, coś tam, coś tam, ale ogólnie rozstanie jak to rozstanie, nigdy to nie jest przyjemna rzecz, nikomu nie zazdroszczę, nikogo nie będę wytykać palcami i ogólnie odbyło się to wszystko, tak mi się wydaje, z dosyć dużą dozą klasy, jakby nie było jakichś takich dram, prania brudów publicznych, niczego jakiegoś takiego mega żałosnego, także tu spoko. Ale jakoś ostatnio, właśnie w zeszłym tygodniu, wyobraźcie sobie, oczywiście nie wiem, jakim cudem ludzie analizują i znajdują takie rzeczy, ale ktoś znalazł film sprzed, nie wiem, sprzed roku, 2 lat, czegoś takiego, na kanale Jeffree'a Stara. Był taki film, że Jeffree Star kupił swojemu chłopakowi wczesnemu właśnie Nathanowi Astona Martina, jakiegoś takiego zarąbistego, którym jeździł James Bond. Czekajcie. No, także to był na kanale Jeffree'a Stara taki film, gdzie kupił Astona Martina niby swojemu właśnie chłopakowi, temu Nathanowi, i ten film nazywał się Niespodzianka, kupuję mojemu chłopakowi jego dream car, czyli jego samochód marzeń. I ktoś w ogóle to znalazł, wyszukał, w ogóle ogarnął, szacun po prostu, jak bardzo można nie mieć życia, nie? Żeby takie rzeczy wyszukiwać, że Jeffree Star zmienił tytuł tego filmu z tam niespodzianka dla mojego chłopaka na niespodzianka dla mojego byłego chłopaka, a potem i w ogóle się zmienił ten tytuł, że udaje, że daje samochód marzeń mojemu byłemu chłopakowi, <laughs> więc z tego, że daje samochód marzeń, czy kupuje tam samochód marzeń mojemu chłopakowi, przeszło na udaje, że kupuje samochód marzeń mojemu byłemu chłopakowi, nie? No i oczywiście ludzie zaczęli, o co chodzi, co się dzieje w ogóle i w ogóle. No i było jakieś tam różne, były spekulacje, różne dramaty, w ogóle ten poziom absurdu, że ludzie się interesują takimi rzeczami i przedyskutowują w ogóle jakieś takie ten, no ale jakieś takie, wiecie, o co chodzi, dlaczego i jak i po co. No i Jeffree Star gdzieś tam się zaczął wypowiadać, że Że tak, że musiał zmienić tą nazwę i że to rozstanie ogólnie dla niego było bardzo ciężkie i w ogóle. I z różnych powodów, jeżeli dobrze pamiętam, powiedział, że to były różne powody prawne jakby, musiał zmienić nazwę tego filmu właśnie. No i tutaj i poza tym i też powiedział, że tak naprawdę to ten samochód zawsze jakby był jego, zawsze był w jego imieniu, Jeffree'a Stara. Nigdy jakby naprawdę go nie dał Nathanowi, tylko że to była jakby taki pomysł na film, taka ściema, takie udawanie i że tak to po prostu miało być, no i ten samochód nigdy nie był Nathana, tylko był Jeffree'a Stara, nie? No i tutaj od razu oczywiście ktoś takiego powiedział, to wielkie dramaty, spekulacje, co i dlaczego i w ogóle. Dla mnie najbardziej wiarygodną jakby historią jest chyba to, że po prostu po rozstaniu, no pewnie w jakiś sposób musieli się podzielić tym majątkiem, no i do pewnych rzeczy na pewno gdzieś tam dochodzili razem, więc tutaj no takie rzeczy nigdy nie wyglądają różowo, powiedzmy tyle w tym temacie. I podejrzewam, że po prostu dzielą się też majątkiem, no i dzielą się tymi samochodami, no i jakby Jeffree Star musi jakby strzec tego, co jest jego, no i po prostu musi pewnie jakieś tacy prawnicy go, wiecie, dali mu znać, żeby zmienił to, żeby nie było się na czym oprzeć, o co oprzeć i w ogóle, i w ogóle. No ale skoro samochód był zawsze jakby w jego imieniu, no to był w jego imieniu, tak mi się wydaje, także samochód jest bezpieczny, nie? No cóż, tak jak mówię, rozstania nigdy nie są fajne, nigdy nie są łatwe, znaczy zazwyczaj i nie zazdroszczę, no ale też wiecie, problemy pierwszego świata, nie? Kto weźmie Astona Martina, kiedy w garażu jest 2000 po prostu jakichś takich najbardziej wystrzałowych samochodów na świecie. Także to była drama z Jeffreyem Starem i jego byłym chłopakiem <clears throat> i ponoć teraz też jest coś, że znowu jest, teraz coś oglądałam, że wypłynęło, że ma jakąś nową dziewczynę i w ogóle spoko, niech sobie ma nową dziewczynę, jakby spoko, nie? W ogóle też nie rozumiem tego poziomu. Nie wiem, co mi mam zrobić z tym okiem, bo mi się nie za bardzo podoba. Co ja mam zrobić? Dowalić sobie tego błysku, mówicie? To jest to. Ten odcień nazywa się Climbing Rose. Spróbujmy. No także to jest to. I Jeffree Star, poza tym oczywiście, że sieje dramy i w ogóle, i w ogóle, to też w zeszłym tygodniu, i chyba nie wiem, czy dalej to robi, ale jakby zaczął na Instagramie taką swoją jakby małą akcję, że po prostu rozdaje pieniądze. Wiecie, że koronawirus i tak dalej, w Stanach jest też dosyć ciężka sytuacja. Nie wiem, szczerze mówiąc, jak w tym momencie ma tam się poziom zachorowań do naszego i w ogóle, zresztą też nie wiem, kiedy to oglądacie, jak ta sytuacja się rozwija, więc nie będę tutaj strzelać żadnymi faktami.
Ale też faktem jest, że w Stanach Zjednoczonych też jest całkiem inny model służby zdrowia, też całkiem inaczej jest to finansowane, też no jest całkiem inaczej po prostu, jeżeli Was to interesuje, sobie poczytajcie, ale służba zdrowia jest po prostu sprywatyzowana całkowicie w Stanach Zjednoczonych, trzeba mieć ubezpieczenie, żeby iść do szpitala albo po prostu płacić z własnej kieszeni, także w takich czasach jak teraz jakby ciężki temat, nie? No i Jeffree Star, no z racji tego, że pieniędzy ma trochę, zaczął po prostu rozdawać pieniądze gdzieś tam potrzebującym, czy tam osobom, które do niego pisały, iluś tam, już nie wiem ilu, ale najprościej w świecie gdzieś tam zaczął, gdzieś tam wspiera ludzi i po prostu rozdaje gotówkę. Co jest takim ciekawym posunięciem i jakby nigdy wcześniej nie słyszałam, żeby jakaś taka znana osoba coś takiego robiła, także to w sumie spoko. Oczywiście z tym też były jakieś kontrowersje, bo potem ktoś do niego napisał też jakiegoś tweeta, że też by chciał pieniądze i żeby dał mu pieniądze, po czym się okazało, że ta osoba kiedyś jechała po Jeffree Starze, że go nienawidzi i w ogóle, że jest rasistą i w ogóle ble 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 ble, ale pieniądze to by od niego wzięła. <laughs> No i oczywiście co? No i Jeffree Star po prostu wybuchł na swoim, nie wiem na czym, na Instagramie czy na czymś, że jak można, że ludzie to są naprawdę, że to jest naprawdę, użył takiego wyrażenia that's really dark, czyli to jest naprawdę takie ciemne, straszne, mroczne, niepokojące, że ktoś, kto go tak naprawdę nienawidzi, szkaluje, chce od niego pieniądze. No i tak pojechał po tej osobie i ten koleś, który to powiedział, to była osoba akurat czarnoskóra i wziął tą wypowiedź Jeffree'a Stara i zmontował w taki sposób, że nie było, że Jeffree Star powiedział, że to jest bardzo takie it's really dark, że to jest takie bardzo złe i ciemne, że osoba, która go szkaluje, chce nagle od niego pieniądze, tylko tak to zmontował, że było, że dark person wants jakby money, nie? Że osoba czarnoskóra chce od niego pieniądze, że jakby, wiecie, że zbluzgał i że znowu miał jakieś takie rasistowskie wybryki, nie? Więc to było strasznie słabe. Na szczęście to zostało jakby szybko zdementowane i chyba wszyscy wiedzą, że to była tylko ściema jakby sklejona przez tego kolesia, który chciał jakby wysępić te pieniądze, nie? Ale trzeba być po prostu typem, żeby coś takiego zrobić. To jest mega słabe, też mega głupie oczywiście, bo od razu oczywiście to wyszło, bo ten tweet, to kiedy Jeffree Star powiedział o tym, że it's really dark, to było normalnie publicznie, wszyscy, którzy byli zainteresowani, to to widzieli. Więc od razu to zostało wszystko zaraz zdementowane i nawet chyba Philip DeFranco, tak, to jest taki fajny amerykański youtuber, którego Wam bardzo polecam, on ma takie bardziej newsowe te swoje programy. On nawet w tym swoim programie jakby dał sprostowanie, mówił, że Jeffree Star czegoś takiego nie powiedział, że to była ściema i w ogóle, nie. Także to szybko zostało zdementowane, ale po prostu fake newsy i rzeczy, które ludzie robią po prostu dla rozgłosu w naszych czasach, to jest obrzydliwe, nie? Także to było poletka Jeffree'a Stara, o. Dobra, co zrobiłam? Dałam sobie kredkę na linię wodną, to jest Chantecaille Wypadła mi i to jest odcień Black Forest, taka bardzo ciemnozielona, po prostu na linii wodnej. I wytuszowałam rzęsy. Pierwsza warstwa to był Scuba da Balmowska, nie, sorry. Pierwsza warstwa to był Monsieur Big Lancome, a druga to była Scuba da Balmowska i na dolnych też jest Scuba da Balmowska, bo bardzo fajnie właśnie rozczesuje rzęsy i to, co Monsieur Big robi takie za bardzo clumpy, za bardzo robi takie zbite, to ten tusz bardzo fajnie wyczesał mi to. Także to jest to. <clears throat> Jeszcze sobie trochę dokończę twarz, bo nie mam żadnego bronzera, niczego, co by mi dało jakikolwiek kształt moim płucom. I będę używała tego bronzera z Wet n Wild, o którym mówiłam, że jest wild, czyli jest dziki, czyli że jest super. I odcień to jest Sunset Striptease. Jeszcze jedna rzecz, o której chyba nie mówiłam ostatnio w dramie mamie. Kurde, Manny MUA, czyli Manny nasz znany i przez wszystkich kochany. Ja go dosyć dużo kiedyś oglądałam, ale za ostatnie czasy mówiąc mam rok <laughs> mniej więcej. Jakoś ostatnimi czasy oglądam go dużo, dużo mniej. Jakoś mnie, nie wiem, nie przekonuje, nie śmieszy, jest taki plastikowy i taki na siłę strasznie zabawny, a ja strasznie takich rzeczy nie lubię. No, w każdym razie Manny ma swoją linię kosmetyków. One nazywają się Lunar Beauty. Ma tam na pewno palety. Paleta, wiem, że to była taka pierwsza rzecz, ma też rozjaśniacze. I teraz wyszedł jakby, czy wyszedł, czy ma wyjść? Chyba wyszedł z nowym całkiem produktem i ten produkt to jest highlighter, rozświetlacz po prostu. To jest ten drugi bronzer z tej serii Color Icon. To jest Ticket to Brazil, którego trochę użyłam jak różu takiego ciepłego, trochę jako rozświetlacza. Także tak to wygląda. I wypuścił rozświetlacz. I co ciekawe, firma Revolution, teraz będzie Chanel, ten odcień Tweed Rose 30. Firma Revolution, Revolution Pro, cokolwiek zrobiła, no zrobiła swój odpowiednik tego kosmetyku, tak jak zresztą robią odpowiedniki wszystkich absolutnie kosmetyków na świecie, także w ogóle ten. No i Manny, MUA, Manny zrobił filmik, wydał całe oświadczenie, w którym mówi o tym, że Revolution skopiowali jego produkt i w ogóle, i w ogóle. Oczywiście tam cała niby sprawa była trochę grubsza, bo on miał swój tak zwany mold, czyli swój całkowity jakby od początku do końca projekt tego opakowania, tego kompaktu, który dla niego tam wyprodukowała fabryka, no i okazało się, że Revolution go skopiowało. Chodzi o to, że kiedy zamawiamy kosmetyki jakieś tam w fabryce, to możemy korzystać albo z opakowań, które są jakby domyślne, które są wykorzystywane przez bardzo wiele marek, tak jak, nie wiem, jak zamawiamy, nie wiem, mały tusz do rzęs, to on przychodzi w takim czymś i to jest jakby domyślne opakowanie, to jest akurat z Lancôme, ale inne tusze do rzęs też już w takim czymś pewnie przyszły. Jakby wiecie, opakowania, które są tak naprawdę używane przez różne marki, Tylko z różnym logo i z różnymi tymi, a można też zamówić jakby sobie opakowanie, które jest całkowicie tylko i wyłącznie dla Was, tak zwany custom, i wtedy to jest dużo, dużo, dużo droższe, no ale jakby macie wyłączność, no nie, na to opakowanie. No i Manny MUA mówił o tym, że to było jakby opakowanie custom, że on sobie sam wymyślił, w ogóle sam stworzył i tak dalej. No i Revolution skopiowało to jego opakowanie i w ogóle i bla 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 bla. I że jak można kopiować z małej firmy, bo nie jest małą firmą, chociaż niby jest jednym z milionerów na liście Forbes, no ale spokojnie, że co innego jak się kopiuje od dużej firmy, a co innego jak się kopiuje od małej firmy i w ogóle, i w ogóle, i tak, że w ogóle i on ich bojkotuje, nie? I ja oglądam ten film tego Maniego i tak go oglądam. I sobie myślę, serio? Serio? Bo doskonale pamiętam, że Manny to jest osoba, która niejednokrotnie zachwalała produkty Revolution, robiła filmy sponsorowane z nimi i współpracę i tak dalej, i tak dalej. No i wiecie, i wtedy jakby było okej, że robili produkty, które w jakiś sposób gdzieś tam naśladują, kopiują, są dupami bardziej znanych produktów, ale kiedy jakby wzięli i skopiowali jego produkt, to to już absolutnie nie jest okej. Czyli można kopiować produkty innych marek, ale skopiowanie jego marki to już jakby nie jest okej. Wiecie, tak niekonsekwencja i po prostu to lekki poziom zakłamania, to mnie absolutnie, absolutnie rozwaliło, no nie? Że jeżeli w ogóle ten argument, że kopiować duże marki można, a małych nie można, nie no, nie można nikogo kopiować, bo wiadomo, że jeżeli skopiujemy Chanel, to Chanel to jakby będzie koło dupy, brzydko mówiąc, latać i nic im to nie zrobi. Jak skopiujemy jakąś małą niszową markę, to to będzie większa szkoda dla marki, ale z samego założenia kopiowanie i robienie dupe'ów fajne nie jest, po prostu, nie? Także to był głupi argument, a poza tym <laughs> dlaczego robiłeś filmy sponsorowane i mówiłeś o tym, że to jest fajna firma, bo można mieć jakieś fajne, tańsze dupy i wtedy jakby to było dla Ciebie poprawne etycznie i nie miałeś z tym żadnego problemu i dopiero kiedy ktoś kopiuje Ciebie, widzisz, w jaki sposób to jest niepoprawne etycznie i dopiero wtedy ich bojkotujesz, nie? Także to było takie po prostu żenujące strasznie dla mnie. Potem Revolution utrzymywało, że oni nie wiedzieli w ogóle o produkcie Maniego i że to rzeczywiście był jakby customowe opakowanie, że dostali takie z fabryki i w ogóle jakaś taka po prostu jedna wielka ściema się z tego zrobiła. No ale cała... I chyba wycofali w ogóle z produkcji ten rozświetlacz, to był, nie wiem, jakiś kompakt, nie wiem czego, ale chyba sobie użyję po prostu błyszczyka z Fenty, bo mi tak to tutaj będzie ładnie pasowało. Także po prostu jedna wielka, całkowita i lekko, lekko żałosna drama z Manim w taki sposób się rozstrzygła. I chyba to wszystko z takich najbardziej interesująco, żenująco, przerażających dram minionego tygodnia. Dajcie mi znać, jeżeli coś pominęłam. No i to tyle. Bardzo dziękuję za oglądanie. Zapraszam oczywiście do jutrzejszego filmiku. Mam nadzieję, że trzymacie się zdrowo i ciepło i że z wszystkimi wszystko w porządeczku. Kocham Was bardzo i do zobaczyska znowu. Pa!
Zostaw lajka, Ciebie to nie zaboli, a mnie da dużo szczęścia. Dzięki, pa pa!